Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym podcaście na moim kanale. Ja nazywam się Giovanni Giampietro, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego złoto jest tak ważne. Wiedzieliście, że kiedyś mogliśmy wymienić walutę na złoto? Złoża złota są zlokalizowane na każdym kontynencie. Najbogatsze znane złoża są w okolicach Indonezji, Papui Nowej Gwinei, a także Republice Południowej Afryki. Przede wszystkim złoto jest rzadkie, ładne i paradoksalnie można je spotkać wszędzie, mimo tego, że nie ma go aż tak dużo. Złoto ma bardzo dużo zastosowań, chociażby w elektronice. Złota ludzkość nie wydobywała za dużo. Całe złoto, które kiedykolwiek wydobył człowiek w całej naszej historii, zmieści się w maksymalnie czterech basenach olimpijskich. W ciągu jednej godziny ludzkość wytwarza więcej stali, niż wytworzyła złota przez parę tysięcy lat. Według szacunków jeden kilometr sześcienny wody oceanicznej zawiera maksymalnie dwadzieścia pięć kilogramów złota. Łącznie cała woda na naszej planecie, morza, oceany, rzeki, jeziora mogą zawierać blisko dwadzieścia milionów ton złota. No ale dobrze, ktoś się spyta, dlaczego złoto jest takie drogie, skoro wokół nas aż tyle tego złota jest. I niestety muszę was martwić, aczkolwiek ludzkość jeszcze nie dysponuje technologią, która mogłaby umożliwić odzyskanie złota z wód, mórz i oceanów. Mam nadzieję, że kiedykolwiek uda się e, zadysponować taką technologią, ale wtedy też złoto byłoby tańsze, ponieważ nie byłoby tak rzadkie. Natomiast NASA uważa, że ilość złota na Ziemi i w całym Układzie Słonecznym jest większa niż średnia złota z całego wszechświata. Zostańmy jeszcze przy tym kosmosie. Ale w sumie to słuchajcie, skoro w naszym Układzie Słonecznym średnia złota jest o wiele bardziej średnia niż w całym wszechświecie, to wyobraźcie sobie, ile tego złota w naszym układzie musi być. Więc moim zdaniem to jest naprawdę ogromna ilość. Przez kilonową, inaczej makronową, to potężne zjawisko astronomiczne, które powstaje w wyniku zderzenia dwóch gwiazd neutronowych lub gwiazdy neutronowej i czarnej dziury. Te kolizje są niezwykle rzadkie i potężne, generując podczas wybuchu światła około tysiąc razy jaśniejsze niż zwykła nowa, stąd nazwa.
Owa makronowa jest odpowiedzialna za powstanie ogromnych ilości ciężkich pierwiastków. Szacuje się, że masa złota może sięgać nawet tysiącom mas Ziemi. Natomiast platyna to pierwiastek chemiczny, metal przejściowy oznaczony symbolem P jak Paweł i T jak Tomek, P T w układzie okresowym. Jest metalem szlachetnym, charakteryzującym się srebrzysto-białą barwą, wysokim połyskiem i dużą gęstością. Platyna jest rzadkim metalem, co w dużej mierze przyczynia się do jej wysokiej wartości. Ilość platyny w takiej kilonowej mogłaby być dwukrotnie większa od złota. Każdy organizm posiada dwa bądź trzy dziesiąte miligrama złota. Wedle niektórych naukowców i ich teoriom nasz Układ Słoneczny mógł powstać właśnie dzięki takiej kilonowej. Stąd wytłumaczenie na obecność takich ilości złota. No w sumie to jest nawet sensowne wytłumaczenie. Człowiek jest jednak niesamowity, a oto dowód. Już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku japońscy uczeni przeprowadzili reakcję jądrową, która prowadziła do przekształ- przekształcenia innego pierwiastka w złoto. Niestety uzyskano jednak izotop promieniotwórczy. Po wielu eksperymentach uczeni doszli do konkluzji, że próba uzyskania sztucznie złota jest droższa niż samo złoto, więc zaprzestano kolejnych prób. Podsumowując, złoto jest drogie z kilku kluczowych powodów. Po pierwsze, jest rzadkie i trudne do, do wydobycia, co ogranicza jego podaż. Po drugie, odgrywa ważną rolę jako zabezpieczenie przed inflacją i w czasach kryzysów ekonomicznych, co zwiększa popyt. Po trzecie, jego wartość wynika również z jego historii jako środka wymiany i stabilności, w przeciwieństwie do walut fiducjarnych, które są podatne na manipulacje polityczne i inflację. I w sumie tak naprawdę to nie ma na to odpowiedzi, dlaczego złoto jest tak cenne i dlaczego ludzkość nie może tak naprawdę bez złota funkcjonować. Eee, wedle zdania niektórych uczonych po prostu złoto przyjęło się tysiące lat temu i tak zostało do dziś. Eee, często jednak zadają pytanie, jak nie złoto, to co właściwie? Może wy macie jakiś pomysł, dlaczego złoto jest tak cenne? Ehm, oczywiście podzielcie się w tym w komentarzach. I to by było w sumie na tyle, na tyle z dzisiejszego odcinka. Zresztą jak większość odcinków Na moim kanale ten odcinek również nie jest za bardzo długi, ale mam nadzieję, że streszczona ilość informacji to skutecznie e, odpokutowuje. E, także mam nadzieję, że odcinek się spodobał, bo nawet ten odcinek nie ma dziesięciu minut, więc myślę, że jest w przystępnej formie. Jeśli byście chcieli dłuższe filmy, to dajcie znać e, i dajcie znać też w komentarzu, o czym byście chcieli, abym nagrał kolejny odcinek, ponieważ naprawdę pomysłów mam masę. Z tego, co sprawdzałem swoją listę, to mam pomysłów na pięćdziesiąt odcinków. E, muszę je też, wiadomo, nagrać, jakoś zebrać materiał na odcinek, zrobić dobry research, jak i zarówno wstrzelić się w algorytm, ponieważ poprzedni odcinek się naprawdę fajnie strzelił. Także cóż, dziękuję za uwagę, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie, polecajcie kanał znajomym, ponieważ teraz naprawdę, kurczę, walimy z tymi filmami na całego i mam nadzieję, że uda się zdobyć te pięćset subskrypcji, a jak uda się zdobyć więcej, to fajnie do końca tego roku, do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I mam nadzieję, że jak będę oglądał kiedyś ten film i tutaj po prostu będę wspominał, że fajnie by było zdobyć te pięćset subskrypcji, a za rok, dwa lata bym miał tych subskrypcji kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt tysięcy, to mi się po prostu będzie miło tego słuchać i będę wiedział, że praca nie idzie na marne. Także już od razu Was zapraszam na kolejny odcinek i hej, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia z powrotem.